Jest z nami gość, redaktor Jakub Maciejewski, publicysta Telewizji Republika, Gazety Polskiej.
Komentator.
Witamy serdecznie.
Witam o poranku słuchaczy Radia Republika.
Panie redaktorze, co może z tego wszystkiego wyniknąć, bo tych wypowiedzi kwestionujących wynik wyborów robi się coraz więcej. No, atmosfera się, że tak powiem, nakręca i aż strach pomyśleć, co może nas, jak to się może rozwinąć do 6 sierpnia, kiedy ma nastąpić przyjęcie przysięgi prezydenckiej. Profesor Andrzej Nowak w portalu W Polityce, czytam, mówi tak: trzeba chronić fizycznie Karola Nawrockiego. Mamy do czynienia z atmosferą pogromową. Tutaj no oczywiście przychodzą na myśl ta atmosfera, która doprowadziła do zabójstwa prezydenta Gabriela Narutowicza.
Profesor Andrzej Nowak w tygodniku Gazeta Polska tę myśl rozwijał i mówił, że bardziej to przypomina zamach na prezydenta Donalda Trumpa, że właśnie to jest ta analogia, gdzie konserwatywny, wyrazisty, odważny polityk czy kandydat na prezydenta nienawidzony przez establishment, który taką tworzy kampanię nienawiści, że ktoś może sięgnąć po broń. I faktycznie Karol Nawrocki na siebie musi uważać, zwłaszcza że ta władza oszalała, to znaczy przejęła najbardziej totalitarną socjotechnikę, że tylko wielkie kłamstwa mają szansę się przebić. Nie jakieś tam małe, że może Karol Nawrocki czy wygrał nieuczciwie, czy coś tam. Nie, że sfałszowano, że PiS, że komisje tysiące głosów przekręciły, choć Prawo i Sprawiedliwość jest w opozycji. Wielkie kłamstwo świadczy o jakiejś też wielkiej determinacji, wielkim fanatyzmie. To jest niebezpieczne, choć wydaje się, że takie centrum polityczne jak Szymon Hołownia i okolice nie będą tego popierać, że zabraknie fanatyków do przeforsowania pomysłu zatrzymania zaprzysiężenia prezydenta.
Ja bym był równie spokojny jak pan redaktor, gdybym ufał, że tak do końca ufał, że Szymon Hołownia wytrwa w tym swoim poglądzie, ale z tym
Otóż to, otóż to. Tylko że tak, to jest jedna rzecz, natomiast już nawet jeśli by się obyło bez tej fanatycznej rewolucji kwestionowania wyniku wyborów, to i tak ten fanatyzm jest niebezpieczny.
może być różnie.
Trzeba się temu przyglądać pod kątem bezpieczeństwa prezydenta elekta, pod kątem jego zaprzysiężenia, ale być może, jak to u fanatyków bywa, wymyślą jeszcze coś nieoczekiwanego.
No więc właśnie, Roman Giertych sugeruje odroczenie zaprzysiężenia Nawrockiego, a wtedy PO prezydenta byłby Hołownia.
Przerwę w posiedzeniu, w obradach zgromadzenia, no to wszystko są androny, jeśli chodzi o literę prawa, no ale takie propozycje padają i trafiają, no tutaj tak, tak.
Nie. Na żyzny grunt.
Tu z kolei profesor Andrzej Nowak już pół roku temu dla miesięcznika Nowe Państwo mówił, że inaczej to powinno wyglądać. To znaczy wtedy, jako że konstytucja mówi, że prezydent jest tym prezydentem aż do zaprzysiężenia nowego. Andrzej Duda byłby nadal prezydentem, a marszałek Sejmu zastępuje prezydenta tylko gdy ten nie może sprawować swojej funkcji. Tutaj by taka sytuacja nie zaszła. I profesor Andrzej Nowak w styczniu w miesięczniku Nowe Państwo powiedział, że no, scenariusz wtedy byłby tylko jeden. Prezydent Andrzej Duda czeka na prezydenta elekta, na jego zaprzysiężenie. A w razie próby siłowych rozwiązań ze strony władzy, no muszą już pomóc Polacy. Prezydent będzie pełnił swoją funkcję, być może pod eskortą no, tłumów, ochotników, tych, którzy nie pozwolą siłowo wtargnąć do pałacu i dopełnić tego zamachu stanu, jaki zaczął się 13 grudnia 2023 roku. To wezwanie więc jest skierowane do nas wszystkich, bo ta czujność z naszej strony to nie tylko śledzenie mediów, ale i gotowość osobistego udziału, gdyby Tuskowi przyszło do głowy użyć siły wobec prezydenta Rzeczpospolitej.
Czy to w ogóle jest możliwe? I no właśnie, o aktywność Polaków ten, bo obserwujemy taką aktywność tych tak zwanych silnych razem, no ale polski naród się wypowiedział już w tych wyborach i skala tych nawet najbardziej, gdyby przyjąć na wiarę wszystkie te ich teorie, no to dalej nie zmienia wyników wyborów.
Bardzo groźne słowa, tak.
Co nas czeka, panie redaktorze?
Myślę, że też wystarczająca determinacja z naszej strony teraz, to znaczy sygnalizowanie tej władzy, że nie będziemy bierni, kiedy będzie próbowała siłą przejąć Pałac Prezydencki, może tę władzę odpowiednio wystraszyć, zwłaszcza że mamy sojuszników za oceanem, ale to, że naród się wypowiedział, niestety dla ludzi o autorytarnych zapędach niczego nie przesądza. W 1981 roku też się naród wypowiedział, a na to władza odpowiedziała czołgami na ulicach. Teraz może odpowiedzieć wizytą mundurowych w Pałacu Prezydenckim. Więc miejmy najgorszy scenariusz taki na oku, aby wiedzieć, co w sytuacji najgorszego scenariusza zrobić. Mamy od półtora roku przetestowane masową obecność w Warszawie patriotów zjeżdżających z całej Polski. Tu kluby Gazety Polskiej jako forpoczta tego zaangażowania należy wyróżnić.
I po prostu tak, musi być taki sygnał do Tuska, do jego paranoicznych, autorytarnych zapędów. Tak, Polacy stawią się w Warszawie, gdybyś człowieku próbował siłą przejąć władzę na krakowskim Przedmieściu.
To ja wtrącę, że prosto po wyjściu ze studia jadę na zjazd klubów Gazety Polskiej do Sulejowa, który właśnie się dzisiaj tam zaczyna, ale do rozmowy wrócimy po muzycznej przerwie.
Za chwileczkę. Tak jest.
Wracamy do rozmowy z Jakubem Maciejewskim, publicystą i komentatorem. Olimpia, masz pytanie.
Tak jest. Panie Jakubie, zacznijmy od sprawy, która bulwersuje całą opinię publiczną, tak zwane taśmy Giertycha. No i jaka jest realna stawka tej afery? To dowód na takie systemowe manipulacje, czy to jest po prostu jakiś teatr polityczny na potrzeby bieżącej walki? Jak pan to skomentuje?
Oczywiście wyciąganie wniosków trwa głównie na antenie czy Radia Republika, czy Telewizji Republika, bo większość mediów stara się odwrócić uwagę od treści, od pozycji Romana Giertycha, który potrafił niszczyć polityków Platformy, nawet nie będąc w Platformie, który miał numer do Donalda Tuska, który jako przewodniczący Rady Europejskiej wtrącał się w sprawy Platformy Obywatelskiej, szemrane powiązania Romana Giertycha na przykład ze Stanisławem Gawłowskim. Tego oczywiście jest bardzo dużo, tych
No i z tak zwanymi dziennikarzami, bo to tutaj okazuje się pełna komitywa z niektórymi.
tak, Kamil z Onetu, Tomasz Terlikowski, pojawiają się te nazwiska, które wielu Polaków odbiera jako jakichś tam obiektywnych, na chłodno komentujących autorów, a tymczasem okazują się oni być w sieci kontaktów Romana Giertycha. Ale oprócz tego zastanawia jeszcze jedna rzecz, ponieważ reakcja Polaków, reakcja komentatorów to jedno, ale ciekawe, czy ruszy się coś w kręgu władzy Platformy Obywatelskiej, bo oto nagle ludzie, którzy z nim współpracowali, mogą nabrać całkiem uzasadnionego przekonania, że byli rozgrywani, że byli przez niego nagrywani, że ten człowiek prowadzi podwójną, potrójną grę, gdzie dba bardzo o swoje interesy finansowe kosztem politycznych układów. I chodzi o to, czy znajdą się ludzie na tyle rozważni w samej Koalicji Obywatelskiej, którzy stwierdzą, no współpraca z tym człowiekiem to jednak podwójne, potrójne ryzyko.
A jest tak możliwy taki zamach stanu w Platformie, bo tam jest wiele osób, wiele frakcji.
Z grupy Schetyny na przykład.
Grupa Schetyny, grupa Trzaskowskiego, grupa Sikorskiego, sam Roman Giertych, no, którzy mogą się czuć zaniepokojeni. I no, pytanie, że jak to jest z tym Brutusem w Platformie Obywatelskiej.
Na pewno jednym z kandydatów na Brutusa mógłby być Radek Sikorski, kilkukrotnie już wysadzany z siodła jako kandydat na kandydata na prezydenta. Marzy mu się to prezydentowanie, no bo wiecie, żona z anglosaskich salonów chciałaby się czymś więcej potytułować, tak, niż żona ministra, raczej pierwsza dama jakiegoś małego państewka na obrzeżach cywilizacji, z jej perspektywy mogłoby tak to wyglądać.
Pochwalić.
Ale no, Radek Sikorski jakoś nie ma szczególnie silnej frakcji w Platformie Obywatelskiej. Może ze Schetyną by się lepiej dogadywali, ale też Schetyna stawiał na Trzaskowskiego, a nie na jego samego. Chyba jednak Platforma to za słabi gracze, żeby samodzielnie móc tutaj powalczyć o władzę. Borys Budka ostatnio w jednym z podcastów wzruszał się nad tym, że mimo tego, że polityka jest brutalna, on w Platformie znalazł przyjaciół i mówił osobiście, że jest wzruszony tym. No, na tym poziomie rozumienia polityki o władzę się nie walczy.
Panie redaktorze, radykalnie zmieniamy temat, spojrzymy na Bliski Wschód. Światowa prasa, tu cytowaliśmy w przeglądzie prasy, niemal cała światowa prasa, od prasy włoskiej przez Le Monde, Daily Telegraph zastanawia się, czy Stany Zjednoczone włączą się do wojny Izraela z Irakiem. Jak pan na to patrzy, w ogóle jaki interes miałyby mieć Stany Zjednoczone we włączeniu się do tego konfliktu?
Faktycznie Donald Trump zareagował stanowczo w sprawie Iranu, a mianowicie no, zadeklarował, że Iran nie ma zgody tutaj Waszyngtonu na posiadanie broni atomowej, że jest to przez Biały Dom postrzegane jako zagrożenie dla świata, dlatego tu już w domyśle ten atak Izraela na infrastrukturę atomową i na ludzi związanych z projektem atomowym jest uzasadniony. Natomiast myślę, że nie ma co naszych słuchaczy tutaj straszyć wojną w tym kontekście, że od 100 lat między Izraelem a światem arabskim trwa nieprzerwanie to pasmo napięć i nieprzerwanie od 100 lat komentatorzy tacy Stankowscy, Maciejewscy w latach 20. i 30., może także w radiu, zastanawiali się, co z tego wyniknie. Natomiast no, przez 100 lat nie wyniknęło nic poza lokalny konflikt w tej sprawie. Nie ma też teraz powodów przypuszczać, że będzie inaczej tym razem, zwłaszcza że Iran od paru dni dosyć zabawnie, propagandowo straszy, jakimi to rakietami nie uderzy na Izrael, przedstawia jakieś klipy, nagrania, wideo i nic się nie dzieje. Chyba Iran został boleśnie uderzony, jak to teraz żartobliwie się mówi, w szczepionkę i nie zamierza raczej oddać na równym poziomie.
Musimy kończyć, musimy stawiać kropkę. Dziękujemy serdecznie. Jakub Maciejewski.
Dziękujemy bardzo za wyjaśnienie tej rzeczywistości mocno skomplikowanej i niewygodnej.